Cześć, witam Was w kolejnym filmie dotyczącym pH oraz stałej dysocjacji i stopnia dysocjacji. Mamy następujące zadanie. Oblicz pH wodnego roztworu H N O dwa o stężeniu półtora procent i stałej dysocjacji podanej. Gęstość roztworu jest w przybliżeniu równa gęstości wody. Dane mamy wypisane. No i teraz, yy, bo tak, bo to jest nie alfa, nie alfa, tylko to jest yy, C. To jest C, ale procentowe, C P. Stężenie procentowe wynosi tyle, a wiemy, że różne wielkości no, typu stała równowagi odnoszą się do stężeń molowych, a nie procentowych. Dlatego potrzebujemy policzyć też, czy też sprawdzić masę molową kwasu azotowego trzy. No i to już policzyłam wcześniej, że jest czterdzieści siedem gramów na mol. I tu jeszcze w szukanych pH sobie zapiszemy. Gęstość jest w przybliżeniu równa w-, dla wody, czyli jeden gram na centymetr sześcienny, czyli inaczej yy, tysiąc gramów na decymetr sześcienny. C P ma pewien związek ze stężeniem molowym. I można to sobie wyprowadzić szybko, bo w karcie wzorów nie ma czegoś takiego podanego, więc na maturze czy gdziekolwiek wyprowadzamy sobie to zawsze. No i stężenie molowe jest N przez V, tak? Ale liczba moli to jest inaczej masa substancji przez masę molową substancji. V na razie zostaje. No i teraz skąd tu wziąć objętość roztworu V? Można ją wziąć z gęstości. Czyli to jest M roztworu na V roztworu. Z tego wynika, że objętość roztworu jest czym? Masą roztworu na gęstość. No to sobie tutaj to wpiszemy. Czyli masa substancji do masy molowej. Tu jest M roztworu przez gęstość. Teraz sobie odwrócimy ten ułamek po to, żeby zniknęły piętra, czyli to zostaje w spokoju, a D się przenosi na górę. No już możemy w sumie obliczyć, ile wynosi stężenie molowe takiego kwasu azotowego trzy. No to liczymy, skoro możemy. C M równa się. Eee, jeszcze, jeszcze, bo tak, tu jest M S przez M R i to jest stężenie procentowe. Może tak, napiszemy. Stężenie procentowe To jest taki wzór. Ale jak sobie podzielimy na sto procent, to dostaniemy samo to. C P na sto procent. O. No to będzie sobie D przez masę substancji molową razy C P przez sto procent. I uwaga, gęstość musi być, musi być z decymetrami sześciennymi. No bo inaczej nam stężenie molowe wyjdzie z centymetrami sześciennymi. Czyli tak, tysiąc gramów na decymetr sześcienny przez czterdzieści siedem gramów na mol. I potem stężenie procentowe to jest półtora. Dzielimy sobie na sto procent. Zera tam się nam poskracają i liczymy. No i to jest sobie zero przecinek trzysta jedenaście dziewięć mol na decymetr sześcienny. No dobrze. No i idziemy dalej. Mamy podane stężenie molowe oraz K. No to mm, zobaczymy, czy da się pewne przybliżenie zastosować. No bo tak. Przychodzi pewnie Wam do głowy prawo Ostwalda. No fajnie, czyli K równa się C alfa kwadrat przez jeden minus alfa. To wyprowadzałam w poprzednim filmie, więc można sobie zerknąć, jeśli ktoś ma wątpliwości. I żeby sprawdzić, czy przypadkiem da się ominąć liczenie delty, to sprawdzimy taki czynnik C przez K. Czy jest większy od czterystu. No to sprawdzimy. zero przecinek trzysta dziewiętnaście przez siedem, zero, osiem i tak dalej. No to na razie jest coś takiego. cztery, pięć razy dziesięć do... Było dzielone na dziesięć do minus czwartej. A więc jeśli pomnożymy, to razy dziesięć do plus czwartej. No dobrze, to przesuniemy sobie przecinki o cztery miejsca. No to jeszcze jedno zero nam się tu zrobi. czterysta pięćdziesiąt. O, czyli cieszymy się, że nie liczymy delty. A więc K sprowadza nam się do prostego wzoru C alfa, tak, przez jeden. To alfa wtedy nie trzeba odejmować. Czyli nasze Yy, nasze alfa równa się pierwiastek z K przez C. I dlaczego alfę mamy liczyć? Dlatego, że dostaniemy dzięki temu zaraz H plusy. A H plus równa się alfa razy C. Możemy mieć też drugi sposób i bezpośrednio z prawa działania mas wtedy zrobić. Ale powiedzmy, że zrobimy sobie takim sposobem na razie. Czyli H plus równa się tyle, czyli K przez C pod pierwiastkiem i jeszcze razy C. No to możemy sobie wpisać C kwadrat K przez C. No możemy. A więc będzie C, to się skróci. Takie coś dostaliśmy. Takie samo równanie dostaniemy, jeśli zastosujemy odpowiednie przybliżenie dla prawa działania mas. No wyjdzie po prostu to samo. A tu doszliśmy łatwiejszą drogą. Tak więc pierwiastek z, to wpisujemy, zero przecinek trzysta dziewiętnaście razy K jest tu. I liczymy, mnożymy sobie. I tak ja Wam tu napiszę pięć, osiem, dziesięć do minus czwartej. I można od razu pierwiastek wcisnąć. Z tego wychodzi półtora razy dziesięć do minus, to zamienia się w minus dwa. No i jeszcze ostatni krok, policzymy sobie minus logarytm, czyli pH równa się minus logarytm z liczby półtora razy dziesięć do minus drugiej. Czyli po prostu tak i wpiszemy minus logarytm z zero zero piętnaście równa się jeden, osiem, dwa. No i to jest całe zadanie. Tak więc pozdrawiam, życzę powodzenia, powodzenia na kolokwiach i na maturze też. Pozdrawiam, cześć.